Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć o tym, co miałam właśnie ogólnie nagrać tutaj i potem co miałam nagrać, to napisała do mnie dziewczyna, koleżanka i powiem Wam, że to, co miałam nagrać, to przyszło mi od Boga ewidentnie, ponieważ ta osoba właśnie tak się czuła. To, co ja właśnie miałam jej powiedzieć wcześniej, po prostu by ją zachęcić. <clears throat> I w Psalmie 136 jest napisane, 16 werset od 15, że wtrącił faraona i jego wojsko do Morza Czerwonego, ponieważ jego łaska trwa na wieki, aby poprowadzić swój lud przez pustynię. Jeżeli czujesz się na pustyni, Bóg cię przez to przeprowadzi. Słuchajcie, czytam teraz sobie właśnie psalmy i one są po prostu cudowne. Nigdy jakoś tak nie skupiałam się na nich za bardzo, bo na początku czytałam i jakieś one takie mi się wydawały po prostu takie niedobre, że ten Dawid mówił o to, Boże, zniszcz tych, którzy mnie niszczą na przykład, nie? Takie są niektóre momenty. Ale to są takie starotestamentowe właśnie. I teraz czytałam sobie te psalmy, powiem Wam, że naprawdę jest to po prostu coś cudownego, coś pięknego i jak teraz patrzę na to, co się dzieje wokół mnie, przez ten ostatni tydzień było naprawdę mega stresowo, mega stresowo, jestem trochę właśnie zmęczona, ale mimo wszystko powiem Wam, że Bóg takie cuda robi, że to, co jednak robię, to naprawdę mam to robić i to jednak jest ta Jego droga, że podejmuję dobre decyzje, ponieważ po prostu to widać, że to, co robię, ma jednak sens. Bo Bóg to błogosławi i człowiek wtedy po prostu jest spokojny, że to robi, mimo tego, że zmęczony. Ale też, zobaczcie, wysyła ludzi, którzy też nam pomogą. W różnych sytuacjach naprawdę wysyła do nas ludzi. Ja jestem z tego powodu bardzo zdziwiona i bardzo zszokowana i bardzo taka zadowolona, naprawdę taka mega zadowolona jestem. Ale chciałabym po prostu przeczytać Psalm 139, bo mało też czytam ogólnie na kanale i potem ktoś mi zarzuca, że nie daję wersetów, po prostu bo wierzę, że ktoś już to wie, więc dlatego nie daję wersetów, żeby nie szukać, ale może to czas zmienić. Ale ja tak samo dodaję też filmiki, które akurat mam też chwilę, żeby to też nagrać, dopóki nie mam nikogo w domu, żeby mieć taki, wiecie, taki spokój, taki komfort też do nagrywania, bo to wiadomo, nie lubię, jak ktoś tam mi tutaj brzdęka chodzi i w ogóle. Dlatego czasami też nie wysyłam wersetów, ponieważ no, Po prostu nie jestem w stanie teraz to wszystko od razu odnaleźć, a tego jest wiadomo wiele razy dużo. I też zauważyłam, że w ogóle ludzie bardziej interesują się rzeczami, które są, nie chcę mówić ze świata, tylko że żeby do Biblii sięgnąć, to jest im ciężko. Żeby się pomodlić czy pościć, to jest im ciężko. Widziałam tego chłopaka, który teraz, mówiłam wam, tego tam Trumpa, co on tam przewidział, Bóg mu pokazał, że będzie miał ucho zranione, że po prostu będzie postrzelony. To na przykład zrobił teraz codziennie modlitwy. Wiecie, ile od razu osób mało tam do niego przychodzi teraz? Bo jak ktoś się modli, to od razu już ludzi nie ma. To jest niedopuszczalne. To jest coś, no, niefajnego. Więc powiem wam, no, że Pan Bóg tego nie chce. Pan Bóg chce, byśmy razem się spotykali i razem modlili. I to jest właśnie fajne, żeby takie coś też może i my byśmy zrobili, żeby właśnie, słuchajcie, po prostu się pomodlić. Po prostu pomodlić się, słuchajcie, razem, bo w niebie praktycznie cały czas tylko będzie modlitwa też i dziękczynienie, chwalenie Pana Boga. Nie będzie to jakieś takie rzeczy, które musimy robić. Tak sobie myślę, czy tam, nie wiem, ubierać się w coś, czy coś tam. No nie wiem, jak tam będzie, ale tak mi się chyba wydaje. Nie wiem. Ale dzisiaj chcę właśnie wam powiedzieć, że Bóg cię przeprowadzi przez pustynię. I chcę tak samo to przeczytać, ten mówię 139 psalm. Więc Panie Boże, oddaję Ci chwałę i cześć. Dziękuję Ci, Panie, że swoją łaską nas dotykasz, że pokazujesz nam, Panie, że o nas się troszczysz. Naprawdę wysyłasz swoich ludzi, Panie, jakieś osoby, aby one po prostu mogły nas tu wspierać, pokazując, że Ty dbasz o nas w każdej możliwej sytuacji, czy finansowej, czy zdrowotnej, czy jakiejś tam po prostu innej, fizycznej, psychicznej. Jesteś po prostu cudownym Bogiem, który o nas dba. Dziękuję Ci za Twoje cuda, które mi dajesz i dziękuję Ci, że Panie mimo wszystko uzdrawiasz i że możemy po prostu tutaj z Tobą teraz być. Amen. Wybaczcie, trochę mi głowa boli, dlatego wybaczcie. No jest tak, trochę mocno mi boli głowa, wzięłam tabletkę, no ale zanim zadziała, to wiecie, trochę chwilę czasu trzeba. I to jest tak, pieśń z zachwytu nad dobrocią Pana. Dla prowadzącego chór, Dawidowy psalm. Panie, zbadałeś mnie i znasz. Sam wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Rozumiesz moją myśl z daleka. Wyznaczasz mi marszrutę i spoczynek. To chyba chodzi po prostu o przyjazd jakiś, nie wiem. Jesteś świadom wszystkich moich dróg. I to jest też dla nas taka fajna rzecz, że Bóg zna naprawdę wszystkie nasze drogi, słuchajcie. Przyszłe, te, które były, które będą. Bóg naprawdę zna nasze drogi, gdzie my jesteśmy. On zna nasze drogi. Wie, kiedy po prostu idziemy, w którym miejscu, gdzie, nawet kiedy siedzę i kiedy wstaję. No to dla mnie to jest, słuchajcie, cudowny naprawdę psalm. Przeczytajcie go sobie oczywiście w całości jeszcze raz w domu.
Tak, choć jeszcze nie mam słowa na języku. Ty już je znasz, Panie, całe. Ogarniasz mnie z tyłu i z przodu i kładziesz na mnie swoją dłoń. Zbyt cudowna jest dla mnie ta wiedza, zbyt wzniosła bym ją pojął. Dokąd ujdę przed Twoim duchem? Dokąd przed Twym obliczem ucieknę? Gdybym wstąpił do nieba, Ty tam jesteś. Gdybym się skrył w świecie zmarłych, jesteś i tam. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki i osiadł aż na krańcach morza, nawet tam wiodłaby mnie Twa ręka. Uchwyciła Twa prawa dłoń. Gdybym też powiedział, niech ciemność mnie ukryje i niech noc zgasi światło wokół mnie, to i ciemność nic nie skryje przed Tobą. Noc jest jasna jak dzień. Mrok znaczy tyle, co światło. Ty sprawiłeś, że myślę i czuję. Utkałeś mnie w łonie mej matki. To tak sobie też podkreśliłam, bo utkałeś. Wiecie, jak ja sobie szydełkuję, to tak trochę sobie potem pomyślę, jak Bóg mnie mógł utkać, nie? <clears throat> Dziękuję. Dopracowałeś mnie w każdym szczególe. Cudowne są Twoje dzieła i moją duszę znasz dokładnie. Żadna moja kość nie uszła Twojej uwadze, choć powstawałem w ukryciu, wtkany w głębiach ziemi. Twoje oczy oglądały mnie w łonie. Na swym zwoju spisałeś me dni. Zaplanowałeś je, zanim którykolwiek zaistniał. Cóż powiem, jak cenne są Twe myśli, o Boże, i jak niezliczone. Gdybym chciał je zsumować, gdyby byłoby ich więcej niż piasku. Gdybym się otrząsnął z liczenia, wciąż byłbym niedaleko od Ciebie. O, gdybyś zechciał, Boże, rozprawić się z bezbożnym. Dość mam już ludzi czyhających na krew, tych, którzy Cię znieważają. I to tak samo też czasami przychodzi mi taka myśl, tu właśnie patrząc na to, że zawsze wszystko tylko wina Boga jest. Znowu ostatnio tak to właśnie komentowałam, pewien jakiś taki komentarz, a gdzie jest Bóg w tym czasie? A ja mówię, a gdzie jest diabeł w tym czasie? Czemu zawsze wszyscy Boga obwiniają za coś, kiedy nawet to nie jest jego wina? Przecież człowiek ma własną wolną wolę. Więc jeżeli ma własną wolę, to korzysta z niej jak chce. Przecież moje dziecko też korzysta z tej własnej woli i co? I ja mam teraz, ja już nie przy nim nie jestem i to jest moja wina, że dziecko zrobiło coś złego? To jest wina dziecka, które zrobiło coś złego. No chyba że je nauczyłam, powiedziałam, że ma kraść i wtedy ukradła. To jest moja wina. Ale czy jeżeli ja jestem rodzicem i robiłabym takie rzeczy, to wtedy byłabym Bogiem czy diabłem? Wtedy byłabym diabłem, który po prostu uczy cię kłamać i kraść i dlatego wtedy to każdy robi. Więc Bóg taki nie jest. Bóg nikogo nie uczył kraść, nie uczył kłamać, nie uczył oszukiwać. O, dla mnie to, słuchajcie, powiem wam, to jest nowość teraz, co teraz odkryłam, co Bóg powiedział, po prostu jestem zszokowana. Bo tak nigdy tak jakoś tego nie widziałam. Także szacun, Boże szacun.
Że po prostu zawsze Pana Boga bronię. Zawsze co ktokolwiek mówi na Pana Boga źle, ja go zawsze bronię. To jest naprawdę. Bo nie mogę tego po prostu pojąć, dlaczego tak ludzie robią. Gdy ktoś jest wiadomo zły w jakimś momencie, bo jest mu bardzo przykro, bo kogoś stracił, to już wiadomo, też jest inaczej, ale i tak zawsze próbuję wytłumaczyć, że to nie jest wina Boga. I dalej, tu już kończę. Tych, którzy Cię znieważają i daremnie wynoszą Twoich wrogów. Czy nienawidzących Ciebie nie mam w nienawiści, Panie? I czy nie czuję od razu do zbuntowanych przeciw Tobie? Ja czasami denerwują mnie bardzo ci tacy ludzie. Odcinam się od nich całkowicie. Stali się moimi wrogami. Badaj mnie, Boże, i poznaj me serce. Doświadcz i poznaj rozterki. Zobacz, czy nie ma we mnie czegoś, co Cię rani. I prowadź drogą wypróbowaną od wieków. Mamy badać swoje serce i pytać Pana Boga, czy coś w nas jednak jest takiego, co może Go ranić, a nie, że On nas zawsze całe życie rani, a my Go nie możemy zranić. My Go też możemy zranić i Go ranimy wielokrotnie. Tak jak moje dziecko, które po prostu cały czas mówię jej, nie rób tak, nie rób tak, ona dalej to samo i to samo robi. Rani mnie? No może ja do tego już, słuchajcie, przywykłam już, że tak powiem, bo i tak wiem, że to dziecko po prostu jest, tak? I ona po prostu musi już dojrzeć. Ale nie jest to takie zranienie, które po prostu będę miała do niej teraz urazy przez całe życie. I Bóg mi się wydaje, że taki sam jest, skoro dał nam siebie, jakąś cząstkę siebie, w której jesteśmy, z którym żyjemy, bo wiadomo, jesteśmy na obraz podobieństwo stworzeni, więc tak samo i z temperamentu, i z charakteru, i z różnych innych tutaj postaw, i tak samo może z fizyczności, więc myślę sobie, że po prostu Pan Bóg tą cząstkę w nas dał. Więc jeżeli w nas cząstkę tą swoją dał, to tak samo jak i my, nie będziemy na swoje dzieci cały czas źli, tylko będziemy po prostu może czasami rozczarowani, oczywiście, ale mimo wszystko zmieniamy to, zostawiamy to i dalej kochamy, prawda? Dalej przebaczamy. Dalej robimy coś po prostu, by no, nie myśleć o tym, tylko po prostu skupić się na Bogu. Także ku zachęcie chcę Wam po prostu powiedzieć, żebyście czytali psalmy, bo są po prostu przepiękne. Jest tam dużo bardzo takich informacji fajnych i szczegółów. I po prostu co? I Bóg Cię przeprowadzi przez pustynię. On Cię przeprowadzi przez to. Zaufaj Mu. Widzimy się w powietrzu. Lada moment. No, a to nagram oddzielny filmik na takie coś, co chciałam powiedzieć. Co jest dla mnie niepojęte. Także dobrze. Do usłyszenia. Pa. Z Bogiem.